Siemaneczko. Tak jak widać mamy. Tu udało się wczoraj to pozamykać. Także już tamta część jest, tylko zostaną kształtki. Ta szósteczka to już jedno rusztowanko do góry, na kółeczkach moment. To zostanie to do tej części. My lecimy dzisiaj tam z tymi oknami. Młody tam już wyciąga narożnik, ja tu jadę środkowy. Bo musimy tą szóstą warstwę sobie domurować, no bo rusztowanie jest poniżej, powyżej, to bym musiał się schylać za mocno. Także tu jeszcze opindolę warstewkę i dopiero porozkładamy sobie rusztowania i lecimy dalej. No to tylko mamy w sumie to już zrobione z tamtej strony, tylko zostaje nam ten kawałek ściany i później tylko ten środek zamknąć. To już nie będzie tyle murowania. Dzisiaj daje słoneczko już, mamy którą tutaj po ósmej, pół do dziewiątej, już rozebrany. Tylko cienka ta, bo grzeje. Wczoraj ta, ta wiatrzyska pizgała, a dzisiaj już ładnie. No ale zaraz ma być po weekendzie osiem czy siedem stopni w ciągu dnia, to będzie chłodno. I przymrozki jak to w marcu, nie? <clears throat> Dobra, a my się bierzemy.